Ja tak zauważyłem, przynajmniej tak patrząc też po sobie, no bo ja akurat no nie mogę powiedzieć, że straciłem kogoś aż tak bliskiego jak mama czy tata. Dwie babcie straciłem, no więc też mam wrażenie, że w jakiś sposób też dotknęło mnie to nawet bardzo.
Mm.
I zauważyłem, że chyba najważniejsze jest w tym, żeby po prostu pozwolić sobie to przeżyć tak, jak ty czujesz, że musisz to przeżyć. Nie zastanawiać się, co jest właściwe, co jest niewłaściwe, tylko po prostu co czujesz, to to przyjąć i nadmiernie tego nie analizować, bo jest to tak kuriozalna sytuacja pod wieloma względami, tak niezrozumiała też dla nas, ponieważ nawet nasz mózg nie jest do końca w stanie ogarnąć nicości, czegoś, czegoś nie ma kompletnie.
Mm.
Jest to dla nas, dla naszej nawet psychiki jest to niezrozumiała rzecz, tak samo jak nieskończoność jest dla nas niezrozumiała, tak samo to. I mam wrażenie, że najlepsze, co można zrobić w tej sytuacji, to po prostu pozwolić sobie odczuwać to, co w danym momencie odczuwasz. Jeśli czujesz szczęście, to czuj to szczęście faktycznie i ciesz się, że jest ten moment, w którym ono jest. Nie staraj się odbierać sobie go ze względu na to, że nie wiesz, czy to jest właśnie tak, że nie wypada.
Że nie wypada. Mhm.
Tak samo nie potępiaj się w momencie, w którym czujesz rozpacz. To, to rozpacz też mam wrażenie, paradoksalnie ona na przykład potem naprowadziła mnie na piękne momenty, na przykład w których dochodziło do mnie, że mam wspaniałe wspomnienia.